Sent them running!
W 2005 roku Sony podczas konferencji na E3 puściło wodzę fantazji. Zapierający dech w piersi trailer wywołał długą owację na stojąco i prawdziwą burzę w internecie. Połowa graczy na świecie po tym pokazie była w kieszeni giganta z Tokio. Ale nie na długo. Wkrótce okazało się, że wszystko hulało na potężnych komputerach, a same filmiki są pokazem jakości, do jakiej dążą deweloperzy, a nie istniejącą grą. Ta była wówczas dopiero w powijakach. Krótko mówiąc, Sony oszukało graczy. Jedynym rozsądnym rozwiązaniem tej sytuacji było dostarczenie gry wyglądającej jak render. Wtedy firma może wyszłaby jako tako z twarzą z tej przykrej sytuacji. Stała się jednak rzecz niespotykana. Guerrilla Games przebiło niesławny trailer. Kultowa parę lat temu zajawka przy produkcie finalnym Killzone 2 wygląda jedynie jak śmieszny żart. Holenderski deweloper, mając pełne poparcie góry, brak deadline'u i niemal nieograniczony budżet, stworzył dzieło sztuki elektronicznej rozrywki. Killzone 2 od początku miał być pokazem możliwości PS3 i spełnił swoje zadanie w 100%. Oprawa AV miażdży na całej linii. Zbudowany od podstaw silnik graficzny jest idealnie dopasowanym do konsoli narzędziem, które pozwala na wyciśnięcie z PlayStation 3 prawdziwego powera. Już pierwsze minuty zachwycają wykonaniem. Desant na ponurą planetę Higów w samym centrum pola bitwy. Bardzo awaryjne lądowanie, po którym następuje natarcie na ufortyfikowane pozycje ludzi Visariego. Monumentalne budynki są nafaszerowane karabinami maszynowymi. Nadjeżdżające posiłki jeszcze bardziej utrudniają i uatrakcyjniają grę. Już pierwszy level pozwala ci zasmakować mocy Cella. Przedzierające się przez chmury słońce odbija się od wody, szarych powierzchni budynków i reszty otoczenia. Porozstawiane gdzieniegdzie beczki pozwalają ci sprawdzić, jak prezentują się eksplozje, a całe tabuny przeciwników okrążając teren nie pozostawiają wątpliwości co do ich sztucznej inteligencji. Reszta etapów jest równie dynamiczna i zaprojektowana z takim samym rozmachem, jednak to właśnie pierwsza misja jest swoistą wizytówką gry i zarazem możliwości PS3. Prezentowana w wideo recenzji gra pozamiatała w kwestii oprawy, a w temacie efektów graficznych zmiażdżyła wszystko, co było na konsolach do tej pory. Odwzorowanie dymu, gra świateł i cieni. Te stwierdzenia pojawiają się w wielu recenzjach, ale teraz wydają się być tylko pustymi hasłami. Guerrilla Games na potrzeby Killzone 2 stworzyło silnik pokazujący moc maszynki Sony i aż strach pomyśleć, jak będą się prezentowały kolejne jego wersje.
Jako gracz wcielasz się w Tomasa Sewa Sewczenko, jednego z grupy czterech żołnierzy dosyć specyficznego teamu. U boku Rico Sprequela i jeszcze dwóch nowych kompanów, Garcy i Natko, bierzesz udział w desancie na planetę Helgastów. Dowództwo ISA zdecydowało uderzyć w źródło, nie czekając na kolejne ciosy imperatora Visariego. Mając dość prowadzenia wojny na własnej planecie Vekta, ISA dokonuje desantu w samo serce Helganu, miasto Pyrrhus, gdzie w swoim pałacu kryje się imperator. Jak się dosyć szybko okazuje, atak jest dużo trudniejszą sprawą niż oczekiwano, Helganie dysponują bowiem nieznaną wcześniej bronią ciskającą piorunami. Brzmi to trochę niepoważnie, ale o dziwo w praktyce zdaje egzamin. Twój oddział Alfa z czasem zostaje wyznaczony do zniszczenia źródła zasilania wrogiej broni. Przenosisz się wtedy na pustkowia przypominające powierzchnię Marsa. Z czasem pojawiają się nawet wątki mające nadać głębi bohaterom. Deweloper próbował wpleść w historię moralizatorskie przesłania na temat dobra i zła, czy pokazać odmienność charakterów czwórki żołnierzy. Na próbach się jednak skończyło, a postacie są tak naprawdę tylko dodatkiem do akcji widocznej na ekranie. Żaden z bohaterów nie jest na tyle wyrazisty, żeby zostać ikoną Killzone 2. Przedstawiona w wideo recenzji gra nie jest sandboxem, nie ma tu ulepszania broni czy wyborów pseudomoralnych. Z dwoma malutkimi i z góry zaplanowanymi przez dewelopera wyjątkami nie ma tu także pojazdów. Guerrilla Games już w pierwszym levelu pokazało, jaka przyświecała im myśl. Stworzenie idealnej strzelaniny FPP. Bez silenia się na nowatorskie pomysły i niesprawdzone rozwiązania. Killzone 2 nie rozwija gatunku, a wyciąga maksimum ze starej formuły shootera z perspektywy pierwszej osoby. Tutaj każdy najdrobniejszy element jest dopieszczony, a że takich elementów jest od zatrzęsienia, to całość robi piorunujące wrażenie. Dzięki przywiązaniu do detali oklepane w grach akcje potrafią zwyczajnie zaskoczyć. Deweloper zadbał także o sztuczną inteligencję Helgastów. W praktyce wygląda to tak, że garstka wrogów zawsze wpada danymi drzwiami, ale później są już zupełnie nieprzewidywalni. Atakują w grupach, ale nie ma mowy o bezmyślnej, strzelającej masie. Tutaj każdy zawodnik na swój sposób kombinuje. Wychyla się w różnych miejscach, zmienia osłony, wszyscy robią użytek z granatów, a na wyższych poziomach trudności przypierają cię do muru. Kiedy biegnie na ciebie dwóch przeciwników, a reszta obstawia tyły, przychodzi panika. Działać trzeba szybko i celnie, bo Helganie to twarde sztuki i nie padają od trzech kul. Killzone 2 nie należy do najdłuższych gier. 10 misji w trybie single player ukończysz w około 8 godzin. Większość leveli jest długa, co jakiś czas pojawiają się nowe zadania do wykonania. Generalnie przesz do przodu. Nie ma tutaj backtrackingu, każda misja toczy się na nowym obszarze. Mimo iż pół gry spędzisz w mieście Pyrrhus, nie martw się o nudę czy monotonne otoczenie. Chociaż dominuje szarobura paleta barw, to dzięki rewelacyjnej grze świateł i zróżnicowanej architekturze gry nie masz prawa się nudzić. Miłym urozmaiceniem ciągłego parcia naprzód są dwa przerywniki, gdy zasiadasz za sterami opancerzonego pojazdu i mecha. Świetne sterowanie maszyną, aż prosi się o szersze zastosowanie. Niestety spędzasz w nim tylko kilka minut.
W internecie na jednej planszy może się zmagać maksymalnie 32 graczy. Przed rozpoczęciem meczu możesz oczywiście wybrać stronę, po której będziesz walczył. Niezależnie jednak od tego, czy zdecydujesz się na żołnierza Isa czy Helghasta, masz do wyboru te same bronie. Niemiłym zaskoczeniem może być jedynie ich ilość. W multi nie zaimplementowano nawet wszystkich zabawek znanych z singla, udostępniając ci jedynie 10 różnych pukawek i dwa rodzaje pistoletów. Arsenał w porównaniu do Call of Duty czy innych sieciowych shooterów, takich jak Borderlands, wygląda biednie, ale dzięki temu wszyscy mają równe szanse. Już po kilku godzinach grania masz dostęp do większości broni. W walce liczą się więc najbardziej twoje umiejętności, a nie mocniejsze karabiny czy ich ulepszenia. Równie ważna co twój skill jest także taktyka. Dzięki wprowadzeniu 7 klas postaci rozgrywka nabiera głębi. Gracze mogą podzielić się na oddziały, w których będzie zwykły żołnierz, sanitariusz, saper, taktyk, szturmowiec, sabotażysta czy zwiadowca. Każda postać ma unikalne możliwości, które w połączeniu z resztą tworzą naprawdę zgraną i niebezpieczną paczkę. Guerrilla Games zaimplementowało też niezwykle rozbudowany system rank i medali. Bez problemu możesz także porównać swoje osiągi z innymi graczami Killzone 2 na świecie. W podstawowej wersji gry jest 8 poziomów, a wypuszczone 3 dodatki dostarczają kolejnych 6 miejscówek. Levele znajdujące się w podstawce są dosyć małe, przez co dominuje tutaj otwarta walka i szybkie tempo rozgrywki. W tradycyjnym Team Deathmatch, nazwanym w polskiej wersji Strefą Wojny, warto się rozegrać, aby później przejść do kolejnych, trudniejszych trybów. Na przykład eliminacja wskazanego żołnierza, przechwycenie danej strefy, przetransportowanie tzw. Tuby propagandowej. W tych trybach ilość fragów schodzi na dalszy plan, punkty dostajesz za wypełnienie zadania. Co ciekawe, po wykonaniu misji gra płynnie przechodzi w kolejne zadanie, nie przerywając rozgrywki i nie wychodząc do menu. Każdy znajdzie więc coś dla siebie. Nie muszę chyba dodawać, że multi skutecznie wydłuża czas, jaki spędzisz przy grze. Killzone 2 zachwyca nie tylko grafiką i dynamiką, ale także rewelacyjnym dźwiękiem, o ile nie włączysz polskiego dubbingu. Ludzie z Guerrilla Games wykazali się profesjonalizmem przy dobieraniu aktorów i odzwierciedlaniu odgłosów otoczenia. Polski oddział Sony nie podołał niestety zadaniu. Ludzie udzielający głosów bohaterom czytają kolejne kwestie bez większego zaangażowania. Pojawiające się w oryginalnej wersji przekleństwa dodające specyficznego klimatu zostały ocenzurowane. Bardziej dramatyczne sceny przez pryzmat polskiego dubbingu wyglądają wręcz komicznie. Co oczywiste, ruchy ust są przystosowane tylko do wersji angielskiej. Mimo pełnej lokalizacji w Killzone 2 nie masz możliwości wybrania polskich napisów przy angielskiej ścieżce dźwiękowej. Przy pierwszym odpaleniu gry musisz się zatem zdecydować na pełną polską lub angielską wersję. Dobrze, że najnowsze gry sygnowane logiem Sony Poland prezentują lepszy poziom lokalizacji.
Killzone 2 jest wyraźnie ładniejszy niż oszukane trailery czy nawet pierwsze grywalne prezentacje. Nie dość, że gra wygląda obłędnie, to jeszcze gwarantuje solidny gameplay. Gdy minie pierwszy szok graficzny, szybko zauważysz, jak wiele gra ma do zaoferowania. Jest spójna, wciągająca i posiada ogromny replayability. Nie znam człowieka, który nie skończyłby jej przynajmniej dwukrotnie, a jest przecież jeszcze tryb multiplayer mogący równać się z największymi tuzami gatunku. Co mi nie przypadło do gustu? Wspomniane wcześniej miałkie postacie i polski dubbing. To chyba niewiele, prawda?